Czy zdarzyło Ci się kiedyś powiedzieć lub usłyszeć, że życie to walka, albo że zawsze się spóźniam, a może uważasz, że znalezienie dobrego pracownika jest trudne? Jeżeli tak jest, to posłuchaj, jak Twoje przekonania kształtują Twoje rezultaty. Zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. Witaj w podcaście Wszystkie twarze biznesu, który pomoże Ci osiągać cele zawodowe, a przy tym mieć więcej satysfakcji i czasu dla siebie. Od lat mam niezwykłe szczęście doradzać setkom zarządów i właścicieli firm w kilkunastu krajach. W tym podcaście dzielę się zdobytymi doświadczeniami oraz rozmawiam ze starannie wybranymi przedsiębiorcami. Przedsiębiorcami, którzy mają fascynujące wartości, osobowości i zbudowali wyjątkowy biznes od zera. Brzmi ciekawie? To kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Zanim zaczniemy, zapraszam do klubu słuchaczy na gregalbrecht.io/klub. Tu otrzymasz m.in. bezpłatne inspiracje od skutecznych przedsiębiorców, prezenty od gości podcastu oraz zaproszenia na spotkania z innymi menadżerami. Dzięki udziałowi w klubie masz też możliwość sugerowania tematów odcinków podcastu. Chcesz spróbować bezpłatnie? To dołącz teraz na gregalbrecht.io/klub. Jeśli po przesłuchaniu odcinka uznasz, że przyda Ci się dalsze wsparcie w rozwoju Twojej kariery lub biznesu, to napisz do mnie. Razem z zespołem Albrecht & Partners pomagamy zarządom spojrzeć na biznes z perspektywy, lepiej się dogadywać i podejmować lepsze decyzje. Cześć, w dzisiejszym odcinku Greg Albrecht Podcast opowiem trochę o temacie przekonań i tego, jak przekonania, to co myślimy, to co mówimy, kształtuje nasze rezultaty. I od razu na wstępie powiem, że nie mam tu na myśli jakichś czarodziejskich słów pod tytułem jesteś zwycięzcą, będziesz diamentem, czy też pompowania energetycznego różnymi dziwnymi sformułowaniami, ale chcę przedstawić parę prostych prawd, które wynikają z natury działania naszego mózgu i też pewnego rodzaju sposobów, w jaki słowa wpływają na to, jak się działa, jak się myśli, jak się funkcjonuje, bo może to mieć bardzo duży wpływ także na twój biznes i na twoje życie, podobnie i moje, i każdego innego. Dlatego, że jest wiele badań, które potwierdzają, że przekonania decydują o tym, jakie mamy rezultaty. Co to są przekonania? Przekonania to jest to na przykład, że uważam, że ludzie z natury są dobrzy, albo że ludzie to oszukują. Albo przekonanie to też, że jak mówiłem wcześniej we wstępie, znalezienie pracownika jest trudne, albo że sprzedaż jest banalnie prosta. To są rozmaite przekonania. Co więcej, przekonania mogą mieć w zasadzie charakter tożsamości, czyli mogą wychodzić aż do poziomu tożsamości. Jest to pewna delikatna różnica, ale myślę, że w kontekście tego tematu nie ma to żadnego znaczenia. I wtedy, kiedy przechodzimy na poziom tożsamości, to możemy usłyszeć, że ktoś mówi na przykład jestem kiepskim menadżerem, albo jestem osobą zalęknioną, albo jestem słaby w czymś. I to, jak mówimy o sobie, zdecydowanie wpływa na to, jakie mamy rezultaty. Dlaczego tak jest, zaraz powiem w trzech różnych punktach, ale na początku zachęcałbym Cię do tego, żebyś się mocno zastanowiła czy zastanowił, jakie rzeczy często powtarzasz, jakie myśli związane z biznesem i z rzeczami, które szczególnie chcesz teraz osiągnąć w biznesie, na przykład wzrost, na przykład rekrutacja, na przykład delegowanie, na przykład pomysł na nowy biznes. Jakie rzeczy chcesz osiągnąć, a następnie zastanów się nad tym, czy masz jakieś przekonania, tak zwane właśnie przekonania ograniczające, czyli takie, które mówią, że dana rzecz, którą chcesz osiągnąć, jest trudna, jest niemożliwa, jest super wymagająca, wymaga jakichś specjalnych narzędzi. I zapisz sobie te przemyślenia, bo od tego będzie ci potem dobrze wyjść. Jak już masz te przemyślenia na stole, to następnie możesz się zastanowić nad tym, co zyskujesz, a co tracisz, mając konkretne przekonanie. Podam dobry przykład. Mówiąc, że znalezienie pracownika jest trudne, co zyskujesz? Zyskujesz usprawiedliwienie do tego, żeby nie znaleźć nikogo do swojej pracy i zyskujesz dobrą wymówkę do tego, żeby nie poruszać się w rozwoju biznesu do przodu, bo może obawiasz się tego, że jak będziesz mieć więcej osób, to będziesz mieć na przykład więcej pracy albo więcej odpowiedzialności, więc uciekasz od rekrutacji nowego człowieka, mówiąc, że znalezienie dobrego człowieka jest trudne. Okej, ale co tracisz? No tracisz to, że rzeczywiście zaczynasz wierzyć w to, że to jest trudne i to w pewien sposób staje się wtedy trudne, a dlaczego tak jest, to powiem za chwilę. Także przy każdym przekonaniu, które możesz sobie wypisać, a naprawdę od dzisiaj mam nadzieję, że będziesz zwracać uwagę na to, co mówisz często i w jaki sposób to może na ciebie wpłynąć. Akurat tutaj też polecam ciekawą książkę osoby w niektórych kręgach dość kontrowersyjnej, ale uważam, że książka jest naprawdę dobra i ciekawa, pomimo dość zabawnego stylu z lat 90., ale jak się przez to przebrnie, to meritum jest fajne i też jest sporo na ten temat, czyli książka Tony'ego Robbinsa Obudź w sobie olbrzyma, bo tak naprawdę tam ten temat mnie mocno zaintrygował i zaciekawił, a potem to, co mówię, też ma duże podłoże w psychologii, w coachingu, także i w treningu coachingowym też dużo się mówi o przekonaniach. No ale wracając do przekonań, pierwsza kwestia, zwróć swoją uwagę na to, jakie rzeczy odruchowo, podświadomie mówisz, które definiują świat wokół ciebie i pewne zadania, i szczególnie zwróć na to uwagę, które definiują rzeczy jako trudne, jako skomplikowane, jako niemożliwe, jako złe, bo to może naprawdę przekładać się na te potem twoje rzeczywiste doświadczenia. No jeżeli to zrobisz, czyli będziesz sobie na bieżąco zapisywać swoje przekonania i następnie dzielić je, analizować je, co zyskujesz, a co tracisz i podejmować decyzję, czy chcesz takie negatywne przekonanie zastąpić pozytywnym, czyli powiedzieć sobie nie, w sumie zarządzanie biznesem jest dziecinnie proste i popracujesz nad tym, żeby przebudować swoje przekonania, to jest szansa, że to wpłynie rzeczywiście korzystnie na efekty. Bo jakie są trzy negatywne efekty posiadania takich ograniczających przekonań? Pierwszy, oczywisty, jest taki, że kiedy powiemy sobie, że coś jest trudne lub niemożliwe, to zdecydowanie rzadziej będziemy podejmować próbę i nasz organizm automatycznie w obawie przed porażką, ponieważ nie lubimy ponosić porażek, nikt z nas, bo to odwołuje się do tego, jak dobrymi jesteśmy ludźmi i czy zasługujemy na szacunek i na miłość jako ludzie, kiedy odnosimy porażki. To jest głęboko w naszej psychologii, więc z natury unikamy tych porażek. Więc kiedy nie będziesz podejmować prób, bo uważasz, że coś jest trudne, to na pewno nie odniesiesz porażki. Co to powoduje? To powoduje, że w niektórych aspektach swojego życia czy swojego biznesu możesz nigdy się nie rozwinąć, dlatego że będziesz mieć przekonanie na przykład, że jak wspominałem, zatrudnienie pracownika jest trudne, więc będę działał samemu. Albo w ogóle, że pracownicy to są same trudności, albo że nikt nie jest tak mądry jak ja, albo nikt tego tak dobrze nie zrobi jak ja. Bardzo często słyszę to od szefów firm, niezwykle często. No więc jeżeli uważasz, że nikt tego nie zrobi tak dobrze jak ty, no to po pierwsze nie będziesz podejmować prób, bo będziesz od razu uważać, że są skazane na porażkę i w związku z tym będziesz tracić czas. Drugi aspekt tego, poza niepodejmowaniem prób, to jest to, że przestajesz dostrzegać szanse. I to jest, myślę, jeszcze ciekawsze, czyli to jest takie biologiczne uzasadnienie samospełniającej się przepowiedni. Jest w mózgu taki układ On się nazywa po angielsku RAS, tak, RAS, po polsku układ siatkowy wstępujący, pobudzający. Jest to kawałek mózgu, który zasadniczo zarządza twoją uwagą i wybiera w twoim otoczeniu rzeczy, na które zwracasz uwagę. I teraz, ponieważ docierają do nas miliardy bodźców na sekundę, to nasz mózg na bazie tego, w jaki sposób go programujemy, między innymi lingwistycznie, czyli słownie, przez to, co mówimy i co uważamy, dostrzega pewne rzeczy, które są zgodne z pewnymi prawidłami, które ustalimy jako prawdziwe dla naszej rzeczywistości. Czyli jeżeli uznamy, że na przykład ludzie są niesprawiedliwi, to nasz układ, nasz mózg będzie szukał dowodów na potwierdzenie tej negatywnej tezy, zamiast szukać dowodów na pozytywne rozwiązania, na przykład dostrzegać przypadki, w których ludzie są sprawiedliwi i tym samym budować nasze bardziej pozytywne nastawienie i tymczasem będziemy dzięki temu, mając pozytywne nastawienie do ludzi, odnajdywać więcej szans, więcej okazji. Czyli druga kwestia związana z negatywnymi przekonaniami jest taka, że przez nie nie dostrzegamy naprawdę szans, które są, ze względów stricte biologicznych tego, jak nasz mózg ocenia rzeczywistość. W związku z tym chcesz dostrzegać szanse, przekwalifikuj swoje przekonania i spróbuj znajdować pozytywne przekonania, które będą dawały ci drogowskaz do znajdowania szans, które będziesz odnajdywać. I to jest biologiczne uzasadnienie samospełniającej przepowiedni. I trzeci aspekt tych negatywnych przekonań jest taki, powiedziałbym, społeczny, a on także pogłębia potem rezultaty. Czyli krótko mówiąc, ja wierzę, że te negatywne przekonania po prostu dążą do samospełniającej się przepowiedni, ponieważ nie podejmujesz prób, co powiedziałem, drugie, nie dostrzegasz szans, a po trzecie też jak postrzegają cię inni ludzie. No, mało kto chce otaczać się takimi maruderami, pesymistami, osobami, które nieustannie narzekają i widzą we wszystkim złe strony. Nie kwestionuję tego, że oczywiście krytyczne myślenie, czy czasem sceptycyzm i krytyczne patrzenie na pewne rzeczy, które nas otaczają, jest bardzo ważną rzeczą. Nie kwestionuję tego, żeby nagle poddać się rzeczywistości realizmu magicznego i nie odwoływać się do badań naukowych. Absolutnie nie. Natomiast kwestia jest tego, w jaki sposób się komunikujemy. Czyli krótko mówiąc, czy budujemy wokół siebie pozytywną, dobrą energię, w której ludzie chcą się otaczać, czy mają poczucie, że kiedy wejdą w kontakt z nami, to my będziemy mówili, że życie jest trudne, bardzo złe i będą przez to po prostu mniej chętnie przebywać w naszym otoczeniu. To jest Można to oczywiście oceniać, powiedzieć, że to jest okrutne, że to nie jest fajne, ale to jest prawda fizjologiczna. Po prostu unikamy nieprzyjemnych sytuacji. Tak samo będziemy raczej spędzać czas w towarzystwie osób, które są pozytywnie nastawione, generują dobrą energię, niż takie, które ciągle narzekają i nas po prostu dołują i ciągną za sobą. No, to jest kwestia różnicy między byciem optymistą a pesymistą i zawsze mówię, że bardziej się opłaca być optymistą i czasem się pomylić, niż być ciągle pesymistą i na końcu mieć rację. No bo co dobrego nam przyjdzie z tego, że jesteśmy pesymistami przez całe życie, kiedy może byłoby bardzo dużo pozytywnych rzeczy, ale każdego dnia widzimy tę szklankę do połowy pustą. I to oczywiście także wpływa na nasze rezultaty, czyli szukając negatywnych rozwiązań, negatywnych aspektów w każdej sprawie, jako nasz automatyczny system myślenia o świecie, zamiast ufać, że ktoś może być dla nas dobry, że będzie chciał nam pomóc, że chce dla nas dobrze, my będziemy sceptyczni i przez to nie będziemy widzieli tych szans, nie będziemy z nich korzystać i będziemy widzieli tylko sytuacje, które są złe, a ludzie, którzy będą wokół nas, też będą raczej gorzej na nas reagować i niestety to może doprowadzić do naszej izolacji. Czyli krótko mówiąc, podsumowując te trzy elementy, to negatywne przekonania powodują, że po pierwsze nie podejmujesz pewnych prób, więc tracisz okazję. Po drugie nie dostrzegasz szans, więc tracisz okazję. A po trzecie możesz być negatywnie odbierany społecznie, bo może być tak, że po prostu ludzie, szczególnie w kontekście nawiązywania relacji i tworzenia czegoś wspólnie, będą cię po prostu raczej postrzegać jako kogoś, kto utrudnia procesy i wnosi negatywną energię, niż pozytywną. Podsumowując te trzy kwestie, chciałbym jeszcze raz wrócić i podkreślić to, co powiedziałem na wstępie. Nie mam tu na myśli mówienia rzeczy, które nie są zgodne z prawdą, w stylu jesteś zwycięzcą, będziesz diamentem. To znaczy nie mam na myśli kolorowania rzeczywistości i jej zafałszowywania i tworzenia z naszego języka drugiego Instagrama, gdzie wszyscy są piękni. Mam na myśli bardzo konkretny obszar. Obszar przekonań, obszar sposobu, w jaki mówimy i uogólniamy rzeczywistość i przez to, jak ją odbieramy. Czyli jeszcze raz, uogólnienia, przekonania, które brzmią na przykład życie jest to walka, albo ja jestem spóźnialski, więc zawsze się spóźniam. Ktoś, kto mówi, że jest spóźnialski, na pewno będzie zawsze spóźnialski, bo będzie postępował zgodnie z regułą konsekwencji, a poza tym dając sobie taką identyfikację, jeszcze będzie się z tym dobrze czuł, że jest konsekwentny i będzie myślał, że to jest pewnego rodzaju usprawiedliwienie. W związku z tym jeszcze raz zachęcam do tego, żeby zmienić negatywne przekonania na pozytywne.
Pierwsza kwestia w tej zmianie to jest uświadomienie sobie ich, więc jeżeli zaczniesz bacznie przypatrywać się głosowi w swojej głowie, w jaki sposób ono opisuje rzeczywistość, to jest pierwszy krok. Usłyszysz, że mówisz, o, to jest zawsze trudne, albo zawsze szukasz dziury w całym i mówisz, czy to naprawdę mi służy? Pierwszy punkt. Więc jak miej przy sobie, nie wiem, kartkę, czy zwracaj uwagę i zastanawiaj się, jak dane przekonania na ciebie wpływają. Dzisiaj to, co możesz zrobić, to po prostu wypisać te, które najsilniej myślisz, że mogą ci przeszkodzić w osiągnięciu twoich celów. I druga rzecz, którą robisz wtedy, to zastanów się, co zyskujesz, a co tracisz przez te przekonania. I jeżeli zrozumiesz dobrze, co zyskujesz, to możesz znaleźć alternatywny sposób na to, żeby zyskiwać, mając inne przekonanie. Czyli jeżeli chcesz, powiedzmy, ograniczać ryzyko posiadania zespołu, bo i dlatego mówisz, że posiadanie zespołu jest trudne, to zastanów się, w jaki inny sposób możesz ograniczyć to ryzyko, ale nie mówiąc, że posiadanie zespołu jest trudne, bo w ten sposób tracisz możliwość rozwoju swojej firmy. I trzeci etap, czyli pierwsza identyfikacja, druga analiza, co zyskujesz, co tracisz, i trzeci etap to zamiana przekonań na przekonania pozytywne. I to oczywiście może być długi proces, natomiast pierwsza kwestia jest taka, żeby łapać się na tym, że mówisz coś, co ci w ogóle nie pasuje i skup się na myśleniu pozytywnym. Dobre przekonania, które pomagają, mają zawsze charakter pozytywny, rozwojowy, są w stanie popchnąć cię do przodu i definiują, że życie jest łatwe. Ja mogę powiedzieć o swoim własnym podejściu. Sam złapałem się nie tak dawno na tym, że niektóre działania, które odwlekałem, a też mam naturę prokrastynatora i czasem odwlekam, po prostu odwlekałem, bo zbudowałem sobie w głowie obraz, że zrobienie rzeczy X jest trudne. A potem sobie pomyślałem, a co by było, gdybym uznał, że zrobienie tej rzeczy jest łatwe? Myślałem sobie, w zasadzie, jak zacząłem o tym myśleć, to uświadomiłem sobie, nie, zrobienie tej rzeczy naprawdę jest łatwe. Co mi daje to, że myślę, że ono jest trudne? <laughs> I zacząłem się zastanawiać, jak mogę w tej sytuacji powiedzieć, jest do zrobienia rzecz X. O, to jest łatwe, po prostu wezmę i to zrobię. I to też bardzo pomaga prokrastynatorom po prostu w przejściu do działania. Także reasumując, życzę Ci, żeby Twoje przekonania pracowały na Ciebie i kreowały dobre rezultaty i żebyś wszystkie negatywne, szkodliwe przekonania identyfikował sprawnie i zamieniał na pozytywne, żeby podejmować więcej prób, dostrzegać szanse i mieć łatwiej w relacjach z innymi ludźmi. No i tyle w tym odcinku. Jeżeli ten temat Cię zaciekawił lub zainteresował, zawsze zapraszam po więcej materiałów ciekawych i bezpłatnych do mojego klubu na gregalbrecht.io/klub.
I co więcej, tam możesz mieć nie tylko wpływ na ten podcast, ale też dostawać nowe materiały, inspiracje i być częścią fajnej społeczności. Wszystko za darmo, więc wystarczy, że zapiszesz się na gregalbrecht.io/klub. A tymczasem mam jeszcze jedną prośbę. Jeżeli spodobał Ci się ten podcast, to już teraz zasubskrybuj go i powiedz o nim znajomym. Podziel się z innymi tymi rzeczami, które Cię inspirują, a na pewno ktoś też będzie Ci za to wdzięczny. A znowu dla mnie to fajna rzecz, bo podcast dotrze do większej liczby osób i ta praca wpłynie pozytywnie na większą liczbę osób, na czym bardzo mi zależy. I na koniec, jeżeli masz jakieś wyzwania w biznesie, w których przydałoby Ci się spojrzenie z zewnątrz, wsparcie, być może analiza i pomoc w uporządkowaniu i skoncentrowaniu się, to zawsze możesz napisać do mnie razem z zespołem Albrecht & Partners. Pomożemy Ci pokonać takie wyzwania. I to już wszystko na dzisiaj ode mnie. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Ci dużo powodzenia, samych korzystnych przekonań i do usłyszenia już w kolejny poniedziałek. Wszystkiego dobrego.